Siemanko.
Ja już padłem, bo laga miałem, jej, cieszmy się wszyscy.
A ja jestem Peter.
Dobra. Tak w ogóle.
I, gra, i gramy w Lola.
Ta w Lola. W Lola L trzy D.
No. O, widzę cię, jestem za tobą, Damian, Damian! O, pokaż ludziom te, te na F-ie, jak się tak biega, tak do góry.
Siema. Patrzcie, do, patrzcie na to.
I, i jeszcze shifta naciśnij.
<laughs>
Albo teraz w dół weź, <laughs> jak w rugby jakieś.
Dobra, ty gramy.
<laughs>
Lol. No nie! dwadzieścia jeden, kur... Jakiś, jakiś wortek snajper.
Ja mam bardzo fajną y, spluwę.
Dobra, wiesz.
Mam M G trzydzieści sześć, polecam. Wygrałem w, w Daily Card czy coś takiego.
A ja nie wiem nawet jaką mam, ale kupiłem ją za sto pięćdziesiąt, znaczy wypożyczyłem.
Wypożyczył. Pewnie na dzień.
No.
A dobra?
No.
Y, może być.
Poczekaj.
Die, bitch! Zabiłem, zabiłem, Damian. Cieszysz się? Zabiłem!
Dobra, tatuś do pokoju wszedł.
Tak.
No, ale wyciszyłem mikro.
Cieszę się.
I mnie zabili, sorry ludzie, ale... Wiecie, jak tatuś, jak tatuś wchodzi do, do pokoju, to nie ma, to nie ma przebacz.
Ja, ja, jak tatuś wchodzi do pokoju, to trzeba wylizywać śmietanę z kolan.
Nie wiem, my nagrywamy dzisiaj Lola jeszcze.
Nie wiem. Mój braciak pewnie niedługo przyjdzie, tak więc... Mo może mi nagranie popsuć, bo ja nie mam wyciszonego mikrofonu.
To. Czy masz przycisk, nie?
Nie, ja, ja właśnie mam teraz inne mikro w słuchawkach. Dla mnie ono jest lepsze.
To nie było tam. Taki to za dużo jest, to nie dam rady. dwieście F P S są chore ludzie.
No kupa, no M cztery miał się nie dziwię, że mnie zabił, żal, M cztery jest dobra.
Jak w C, jeżeli w C S są dobre bronie, to tutaj też są. Pamiętajcie.
Tak.
Fuck me real.
W ogóle tu jest A K czterdzieści osiem.
Ale w nich wbiłem! Ale zobacz na filmiku sobie tam, jak się tam wbiłem.
Ej, tutaj jest A K czterdzieści sześć i pół?
Nie wiem.
Nie, też nie. Ale chyba jest.
Co?
Cze, albo A K siedemdziesiąt cztery.
O,
A K siedemdziesiąt cztery jest.
ciągle mam czterdzieści F P S, nie wiem czemu. Fuck, muszę B przejąć, bo nam przejmują.
To, a, to, a, to, a to źle?
Trochę, bo jest zazwyczaj powinien być sześćdziesiąt, to lepiej.
A ja, nawet, a ja nawet nie wiem, ile mam F P S, ale...
Ale, ale ty, ale ty lubisz kolanka.
Ale, ale jest bardzo. Polany śmietana.
Dobra, wygrywajmy to, bo to taka nudna runda, jak mogę wygrać. LOL. LOL!
Uuu! Uuu!
Czemu gościu w, w ścianie był?
Ale, ale zabiłem ziomka.
Gościu w ścianie był.
Bo wygraliśmy.
Ej.
No to się cieszę, że gościu w ścianie.
Na filmiku zobaczysz, o Jezu.
Jakiś cheaterzy. Cheaterzy, cheaterzy.
Czterzy.
Ja miałem last bloda.
O, znowu jestem pierwszy. Znaczy wyżej od siebie.
Który ty teraz masz level?
E, czterysta osiemnaście potrzebuję expo.
Ale i który masz level?
Zero, no, tyle czterysta osiemnaście expo potrzeba do szóstego.
To good. Ja, ja, ja dwa tysiące do siódmego.
Mm, o.
Ma Myanmar. Fajna ta mapa, ale ja w niej bardzo mało expa dostaję. Kurde, tutaj...
Ja dużo dostaję. Znaczy nie, no, pamiętasz w ostatniej rundzie jak ten? Jak czołgiem się ustawiliśmy? I ja wszystkich zabijałem.
<laughs> Ale to na Omanie.
No wiem, <laughs> to najlepsze było. Na C, na C.
Ale to, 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 to nie był czołg, tylko B T R.
Zamknij dupę, dobra, Maciek?
To pamiętaj to sobie, to nie...
To, to jest moje show. Więc zamknij dupę, A jaki samochód mam?
Ty też jesteś Bogiem. No. To jedź.
Wchodzisz?
Jak ja się, ja się łączę, człowiek.
Aha, to ja jadę.
Nie wiesz, że ja mam znowu kompa, że się ładuje pół godziny i, i, i że nie nagramy innych serii <laughs> niż Loli B F i Minecraft.
Ludzie.
Dawno nie było Minecrafta, ale co tam.
Jakiś gości mówi, że potrzebuje dziewczyny. Co ty?
<laughs>
<laughs> Re, ręka lepsza. I to tylko prawa najlepsza. Z prawą iść tam coś, wiesz. Życie spełnione.
Jak mem. <laughs>
Lol, level.
O Boże. O Boże, gram, gram, Damian, gram! Gram! Jestem trzy D, Damian! Gdzie jesteś? Biegnę.
Ja, ja ty samochodem jeżdżę.
Biegnę przejąć B. A ty jedź przejąć B, tak?
Ja idę na A!
Ja idę na B.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
Kurwa. Zgadnij co? Zabiłem pięciu.
Ciekawe, który jesteś. No drugi, szmata! Zabijaj wszystkich! Gdzie oni są? Mi powiedz.
No nie, trzy H P mu zostawiłem! sześć na zero, nie. Ale ładnie tam koledzy, wje- widzowie wjechałem, nie? Ktoś tam ogląda, to zobaczycie. To była akcja roku.
No! Zabili mnie!
Watch the sniper, o, or kawalerka.
Dobra, Damian, jesteś nubem.
A.
Jesteś lepszy, jesteś lepszy ode mnie, ale jesteś nubem tak naprawdę, bo, bo nie umiesz się bić. <laughs>
Oho.
No.
O, chcesz na, a chcesz na solo?
<laughs>
Ale, ale musi, ale musi jakiś przyjść Mati, bo musi mój plecak wziąć.
Zabiję!
O, pedał. You got it.
Die, bitches!
Double kill tak w ogóle.
Fuck! Ty ziomek mnie zabił z M G trzydzieści sześć, czyli ta broń, którą ja mam, ty.
No.
No, pewnie też wygrał sobie.
Ej, zobacz, który jestem.
A fuck you, bitch!
Bo double... Ej, za tobą jestem.
Co mnie to obchodzi?
O, bym tobie pomógł.
No!
Killer.
No nie!
No, pedał. No nie! No nie! Też nie, tylko wpadłem, tylko wpadłem tam, gdzie ty.
Zginęłeś. O, jesteś drugi! Jesteś drugi!
Do fartem. Zobacz, to Polacy jak cisną, cisną jakichś Niemców, nie? Co w ogóle mówię? Na spódnicy, pamiętaj, Piotrek, na spódnicy.
Granata do bunkra! No kto mnie...
Ło, motherfucker!
<laughs>
<laughs> Widziałeś to? Jak tam od tyłu w bunkrze zabiłem?
No jakim ty cudem masz dziesięć na dwa?
Bo ich od tyłu z bunkru zabiłem. A teraz sobie po kampie.
Jestem na dachu.
A, wiedział gościu.
Mam pomysł, gdzie pójdę, mam pomysł.
Jakbyś zobaczył, co zrobiłem tam im.
Nubem jesteś i nubem pozostaniesz, bo ja jestem pro O P champ, a ty jesteś miderem, miejskim pozerem. Ja rzucam granata, ty nie masz nawet...
Plu...
Ty, do ciebie wchodzi tata.
A łapka w górę, łapka w górę z Dis Piotrka.
I, już mnie zabili, bo M cztery. Ja jestem medykiem, ty jesteś mechanikiem. Idź kurna na, naprawiać krany. Ja jestem medykiem i, i, i goję se rany.
What the fuck?
<laughs> Łapka w górę, łapka w górę za disa.
A jeszcze czego? Sra. Nie umiem tym jeździć. Myślę, że nie umiem jeździć autem.
Dam daridu. What the fuck, to B T R jest! No czekaj! What the fuck?
Gdzie jest?
To B T R! To B T R, człowieku, to B T R. Rzucaj granata pod koła! Rzucaj granata pod koła, powiedziałem, no.
Po co? Ale gdzie on jest?
W dupie, nie rozwalisz go.
Medyc! Medic.
Med. Stuku puku ci w dupę.
Stuku puku.
Stuku puku. Kurna, ty mi nic nie pomagasz, bo jesteś nubem bez kurna czoła.
Co? Tylko, że jestem lepszy.
No ale nie masz czoła.
Trzeba to wygrać, bo chcę to wygrać.
Nie masz czoła!
Ej, dawaj na C tam wbijamy im.
O! Zostawcie mnie! Nuby. Chodź, tu zabiję cię! Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś się? What the fuck? What the fuck? Gin, szmato! Poprawiam se staty. trzy na pięć mam, lubię.
Bitch.
Bitch. No nie, jesteś tutaj, gdzie ja.
Bitches love cake.
Ty jesteś tutaj, gdzie ja, idź stąd.
<laughs> Jak wy tam się ustawiliście, nie stąd idę. My, myślę, że to nie będzie dobry pomysł. Ja idę na ich... O.
Zabiłem!
Wreszcie.
Wow, snajper! Dobra, idę tam, idę!
Zabijać ich wszystkich idę.
Ale ten Arek dobrze gra. Dobrze gra.
Dobrze gla.
<laughs> Gla. Ej, Glażek, dobrze glazik.
Gla.
Dobrze grasz.
Ten co gada w ogóle, jakiś glażek. Jest! Przejęcie flagi, szmato!
Pizdo.
Die, bitch! Ło, przejechał mnie, co za...
Ej, uwaga, to jest co pedało.
Pedofil.
Z rakiet biją.
Przeje... Przejechał mnie, to jest jakiś Izra... Izrael bez... bez siusiaka.
No, Izrael zazwyczaj nie ma iść.
No.
Z tego, z tego co słyszałem.
<laughs> Co ty? No co ty?
Jo pierdzielę, przestraszyłem, wiem, że, że to meteoryt tam jest spadł. A to tylko jakaś część tego helikoptera. Znaczy
Gin, szmato!
helikoptera to ma.
Jadę na A! Dawać mi ten punkt, szmaty!
No tego, jak się to nazywa? No właśnie, to co.
No motherfuckers jakiś ty.
Jej, przejęliśmy im punkt.
Jakiś Peter Lustig jeden dwa trzy pięć mnie zabił. Trzeba go kurna zlokalizować i go zabić. No czterysta szesnaście karabinę. Karabinę. Ty, Damian, musimy to wygrać, bo my to jak na razie kurde tutaj słabo.
Mhm.
No. Musimy mieć te dwa punkty dla nas. Bo jak nie będziemy mieć te... Dobra, jestem.
Lol, ja się dopiero skapnąłem, że jestem u nich w bazie. <laughs>
Die, bitches, die. Bitches lo love, love die. No kupa. Jakaś kurna snajperka mnie zabije. Dobra, wygramy to, musimy to wygrać, Damian. Damian. Damian, B nam przejmują, Damian. Gdzie jest B? Dawać mi tu B.
Ja na A jestem.
Ja chcę jechać na B.
To nie jest C S, frajerze.
<laughs> Zaki mordę, frajerze.
To nie ma B i A. <laughs> To jest tylko beka w jednym.
Gin szmato.
Twoja lewa, twoja lewa, twoja lewa, prawa, lewa.
Ej, no tu jest B R.
To ci...
Brawo.
Ale to gdzieś jest ten tank chyba. Albo inny.
Tak. Tam, kurna, to nie jest lodge.
Yes! siedemnaście na siedem.
No co za pedał, no? Skąd? Ja nie mogę. No ja już zaraz będę miał kurde level, ale nie będę miał levela. Nie, mam już level! No co za... Pedał!
Jezu! Nie byłem w tym! W tym głównie, jak się to nazywa.
Bo to jest Piotrek Rage. Przejechali mnie. Samo...
Dobra, ładnie.
Samochodem mnie przejechali, rozumiesz to?
Ale oni nam, oni nam C przyjmują, nas, naszą bazę, można powiedzieć. Ale dobra, wygrywa, wygraliśmy.
No. Cześć mamo, nagrywam, wiesz? Zdrowienia. Od YouTube'a. <laughs> No bo... Zabijają mnie, no.
<laughs> Zabijają mnie.
Czekaj, ja na chwilę wyjdę.
Po co? Skąd wyjdziesz?
Z tej... Znaczy nie z całej gry, tylko z tej gry.
Aha, dobra, to my ten.
Bo...
To my chyba się pożegnamy, co?
Nie, małe cięcie.
Nie, pożegnamy się, bo to już długo trwa.
A, a.
Tak.
No dam.
No dobra. To małe cięcie.
Siemanko.
Po cięciu.
<laughs>
No i zmieniliśmy w ogóle grę, bo tam głupio było.
Bo, bo tam nie mogłem dojść.
Do niego. Tutaj też nie mogę do niego.
Ale nie, mi chodzi, że do ciebie. To, że wiesz, w ogóle do gry.
Aha.
No nie.
O kurwa, ale ich tam jest. Jo.
Kupiłem sobie...
Ale ich tam jest.
Mm, kupiłem sobie nową broń i mam defibryla, defibrylator.
A, zabiłem dużo. Kto mnie zabił? Jakiś schachul.
Schachul?
Może nawet w bazie się przytrzymuję, no już chyba. Blisko. No jest ostatni jest. Ty też ostatni, nie lepszy.
<laughs> Mi się zlagowało, kurde mać, no.
Ja na pewno.
No tak.
Ajajajaj. Damian nie ma jaj.
Lol.
<laughs>
Że nie mam. What the fuck? O drzewo walnęło jak, jak ten, jak tu polew się rozbił.
Ja jestem w U S, ta?
No chyba.
Ile wy macie punktów?
Trochę więcej.
A o ile? I ile masz? Macie?
Nie. osiemset.
Ile? No nie.
Jak oni mnie z tego zabił? No jak oni mnie stąd trafiają?
<laughs> Z bazuki, nie?
Naprawdę. Jak mi się udało raz, to nigdy nie próbujcie. To tylko dla mnie. Dobra, my chyba jak to, jak tą rundę skończymy, to kończymy już.
No. A w sumie to już możesz zakończyć, bo mi się zlagowało.
Nie. No dobra. To do widzenia.
Yy, siemanko, jestem cztery. Zapraszam do brania udziału w konkursie.
Do.